Do tyłu! On do tyłu idzie, to jest! Siemanko, cześć wszystkim, witajcie w kolejnym dniu z przepięknej Dominikany. Dzisiejszy dzień zaczęliśmy od e, zrobienia zakupów spożywczych na kolejne e, trzy dni i e, na wymienienie pieniędzy oraz zapłacenie panu właścicielowi za cały pobyt. E, następnie poszliśmy sobie na plażę, e, ponieważ dzisiejsze plany były właściwie to żadne. Chcieliśmy sobie po prostu odpocząć po ostatnich y, sześciu czy siedmiu dniach, które były mega intensywne. E, teraz jest godzina coś około szesnastej i lecimy w miasto e, szukać jakiegoś miejsca do zjedzenia obiadu, lunchu, jak zwał, tak zwał. Po drodze pokażemy wam ciekawe rzeczy, pokażemy wam codzienne życie Las Terrenas. Zapraszam was do oglądania. Cześć! Jeszcze przed wyruszeniem w trasę chciałem wam pokazać teren naszego hotelu. Hotel wygląda w ten sposób. W tym momencie mamy tutaj jeden pokój, drugi pokój, który jest nasz. Tam mamy recepcję, flagi narodowościowe, właściciel rozmawia w kilku językach. Natomiast z tej strony mamy piękne patio, część wypoczynkowa, część grillowa. W tym miejscu znajduje się grill gazowy, który można używać, jest do dyspozycji gości. Nasi znajomi z Czech mają ten pokój i pokój wyżej. Uważam, że świetne miejsce, fajnie zorganizowane. Jest naprawdę yy, z takim gustem i za taką cenę, którą my płacimy, około czterdzieści pięć dolarów za noc, to jest naprawdę yy, świetna okazja. Także polecam wam, hotel nazywa się dokładnie Piedra Marron i uważam, że jest ok. Lecimy w trasę. Jeśli chodzi o ruch drogowy na Dominikanie, no to mogę wam powiedzieć jedno. P***ane. Dominikańczycy to istne świry drogowe. Ilość motorów i skuterów, które tutaj jeżdżą, jest po prostu zatrważająca, a, a styl jazdy Dominikańczyków e, w ogóle nie jest podobny do europejskiego. Jeżeli ktoś chce wynająć tutaj e, motor lub skuter, to musi mieć niezłe jaja, bo łatwo jest się e, wpierdolić, że tak powiem, w maliny. A wiadomo, policja dominikańska działa w ten sposób, że Dominikańczyk nigdy, nigdy nie jest winny. Także biały zawsze ma pieniądze, biały zawsze zapłaci mandat. Niestety tak to tutaj funkcjonuje, no ale nic nie zrobimy. Jest to biedny kraj i tak to tutaj działa. Po prawej stronie typowy dominikański barbershop. Muzyka na fulla i strzyżonko. Okej, znaleźliśmy e, restaurację z e, klasycznym daniem, które się tutaj sprzedaje wszędzie, czyli pica pollo. Kurczak smażony na oleju, e, trochę warzyw, ryż e, z warzywami. A Klaudia ma frytki, kurczak e, i za oba te dania zapłaciliśmy trzysta pięćdziesiąt peso, także myślę, że to jest świetna cena. Pojedzone. Lecimy teraz e, poszukać naszych kamratów e, z Czech. Idziemy na plażę, prawdopodobnie tam oni będą. A później się zobaczy. Dzisiejszy plan to odpoczynek i imprezka. Dołączyliśmy do naszych znajomych z Czech i lecimy sobie na pieszo na tamten wysunięty punkt, a, który nazywa się Playa Punta Popi. Zobaczymy, co tam słychać. <clears throat> I wracamy na napić się rumu. Wygląda na to, że dotarliśmy do miejsca zwanego Playa Punta Popi. Jest całkiem fajnie. Trochę inny klimat. Wydaje mi się, że jest troszeczkę czyściej niż u nas tam na Playa Las Terrenas. Um, jest super.
A moja mama, ma coś takiego, że jak wstaje do pracy, a ja tak nie mam, nie lubię słodyczy. Ja nawet jak mam
No i dobra, czas zakończyć ten dzień. Było dużo odpoczynku, było dużo chodzenia po plaży, <clears throat> opalanko i te sprawy. Dzień skończyliśmy w pięknym, pięknym beach clubie, który nazywa się Etno Beach Club. Polecam wam serdecznie. Przystępne ceny, mega widoki, mega muzyka. No i co? My udajemy się teraz po butelkę rumu, później na imprezę. I tym pozytywnym akcentem kończymy tego vloga. Życzę wam wszystkiego dobrego. Do następnego. Cześć!